Cześć. Dzisiaj zobaczymy sobie, w jakim czasie jesteśmy w stanie wbić seta T dwa na T trzy. Oczywiście są to przygotowywania do nowego serwera europejskiego, który startuje w kwietniu. Oczywiście taka informacja dla graczy, że ci, którzy będą startowali trzy dni wcześniej, jeden dzień wcześniej albo z-, równocześnie z free to play, to prawdopodobnie on z tego seta T trzy nie będzie craftił, tylko już będzie na rynku tyle tego, że sobie sam kupi. Bardziej to będzie, e, taka informacja dla graczy, którzy będą równo, e, korzystali z tego pakietu pięć dni wcześniej od tego, e, głównego dnia startu. Dobra, na start uważam, że trzeba zrobić sobie narzędzia, nawet nie uważam, tylko trzeba zrobić narzędzia T dwa, więc na tej mapie, gdzie robiliśmy samouczka, staramy się przywieźć dziesięć rudy żelaza więcej, żeby te cztery narzędzia podstawowe zrobić. No, jak zro-, przywieziemy dwanaście, no to wiadomo, że wtedy, w sensie, tak, dziesięć to zrobimy pięć, przepraszam. dziesięć jak przywieziemy żelaza, to zrobimy pięć tej, e, tego, bo jest wymagane dwa żelaza i sześć drewno, ale drewno zabierzemy z tej mapki oczywiście, której ja startuję, czyli z Thetfordu. Każda mapka ma, e, tak jakby swoją gamę, e, surowców, którą można zbierać. W Thetfordzie jest to skóra, drewno oraz roślinka. Każde inne miasto ma swoje. Dobra. No i teraz musimy iść, jak będzie start serwera, nie ma tych setów T trzy, musimy iść zbierać. Zbierać roślinki, żeby to wykrafcić na T trzy. Ale oczywiście to też jest nie tylko tyle, że uzbieramy daną, e, gamę produktów i już będziemy mieć na craft, bo jeszcze musimy wykrafcić x itemów T dwa, żebyśmy mogli crafcić te trzy itemy. Patrzcie, pokażę Wam tutaj. Tu mamy, co możemy crafcić, czyli itemy T dwa. No i teraz na przykład, żebym ja chciał kostur natury nosić, bo uważam, że to jest najłatwiejsza broń na start gry i bardzo silna tak naprawdę, więc polecam, żeby w to iść, to musimy tyle łuków wykrafcić, żeby nam odblokowały się możliwość krafcenia tych itemów, czyli tutaj ten kostur natury. No i jeden łuk to jest trzydzieści dwa drewna T dwa, więc obstawiam, że będzie trzeba aż sześć łuków na pewno zrobić, to nam daje samo sto dziewięćdziesiąt dwa drewna T dwa. No i to samo jest z kurtkami i tym podobne, że musimy, y, na przykład, żeby, nie wiem, kurtkę wykrafcić T trzy, no to pewnie jak łuków z sześć, no to kurtek z dwanaście, więc też wychodzi, e, matematycznie, że szesnaście razy dwanaście to chyba daje nam sto dziewięćdziesiąt dwa również. Więc musimy najpierw te surowce uzbierać, żebyśmy mogli wykrafcić, e, daną, e, ilość itemów, żebyśmy mogli wykrafcać itemy o jeden tier wyżej. No dobra, no to bierzemy się za zbieractwo i tak to wygląda, e, na start. Dodatkowo oczywiście już możemy zbierać inne surowce, bo wiem, bo sobie wyliczyłem, że na mój set, który będę chciał zrobić, kostur natury, offhand oraz cały set, no to będziemy potrzebowali, Bawełny T dwa czterdzieści cztery, bawełny T trzy dziewięćdziesiąt sztuk, skóry T trzy osiem sztuki, skóry T dwa cztery sztuki, drewno T trzy trzydzieści dwie sztuki, drewno T dwa szesnaście sztuk. Tutaj oczywiście mówiłem sam set bez tego krawcenia, czyli można powiedzieć, że takiej bawełny T dwa, no to będziemy mieć na poziomie tam dwustu, prawie czterdziestu sztuk muszę uzbierać, żeby móc się w tą bawić. No dobra, no to zbieramy. Jeśli chodzi o zbieractwo, mogę jeszcze dodać, że ja polecam. Polecam graczom zbierać sobie surowce, yy, wbijać coraz wyższe poziomy tego zbieractwa, ponieważ jest to bardzo opłacalne finansowo. Ja na swojej głównej postaci mam chyba z dwadzieścia pięć milionów zbieractwa i nigdy na silver nie narzekałem. Jeśli potrzebowałem, zbierałem. Nie robiłem tylko samego zbieractwa, bo mam na głównej postaci chyba z osiemset pięćdziesiąt milionów fejmu, więc zbieractwo po prostu było takim dodatkowym, e, dodatkową rozrywką w grze, że jak na przykład nie chciało mi się nic jakieś P V P robić, jakieś tam, e, nie wiem, dangi czy, e, nie wiem, misty, no to po prostu sobie włączałem muzykę, szedłem na czarne, zbierałem i zawsze to była jakaś dodatkowa gotówka. Dobra. Drewna T dwa też mnóstwo potrzebujemy, więc muszę tego zbierać i zbierać. Ale zobaczymy, ile nam zejdzie. Ja tutaj, słuchajcie, na tym filmiku chcę pokazać, ile mniej więcej czasowo to zejdzie. Eee, zbieractwa, tak? Od pierwszej minuty do ostatniej mniej więcej ile czasu to schodzi. Będziecie również to mogli zobaczyć sobie i się przyz-, yy, tak jakby przyzwyczaić, jak mniej więcej to będzie wyglądało i porównać, czy w taki sposób będziecie to chcieli robić, czy w inny sposób, no bo oczywiście ja sobie w taki sposób zbieram, yy, tak sobie to zaplanowałem. Wy oczywiście możecie to w inny sposób, y, rozegrać. Dobra. Oczywiście tutaj też dla nowych graczy widzicie, że drzewo ma dziewięć na dziewięć, a zebrałem dwanaście. To jest z tego powodu, że przy zbieraniu jest trzy plus może dodatkowo jakieś drewno wypaść. Więc tutaj na przykład nam wypadało o jedno więcej sztuk. Tego tylko trzydzieści dwie sztuki potrzebujemy, jeśli chodzi o te trzy, więc tak to będzie wygl-, wyglądało. Na pewno będziemy musieli wrócić do miasta, ponieważ już mam sześćdziesiąt jeden procent obciążenia, więc na pewno nie uda się wszystkiego zebrać na raz. Więc będzie trzeba zebrać, zostawić skrzyni i wrócić. Dobra. Więc zbieramy. No, pierwsza roślinka T trzy. No, no i są moby. Polecam na początku bić moby, bo jeśli będziemy chcieli zmienić broń na T trzy, no to również musimy tą broń T dwa wbić na poziom pierwszy, żeby móc, e, wnosić itemy wyższego poziomu.
Więc sobie po prostu bijemy te moby. Oczywiście ja już biłem wcześniej sobie akurat tą bronią na szybkości. No i po prostu, żeby nie wbijać nawet sto procent, żeby szybko po prostu zrobić, jakbyście chcieli, to jak naciśniecie sobie tu, to jest ucz się. Ja już sobie to zrobiłem i dzięki temu po prostu będę mógł nosić itemy, e, tieru trzeciego, e, z tego. No ale o, mogę wam pokazać na kurtce. O, na przykład naciskając kurtkę, e, ucz się, tracę dwa punkty tutaj mistrzowskie, automatycznie jest dostęp do użycia itemów T trzy. I tak, e, tak będę je potem nosił, więc od razu sobie zaznaczę. Dobra, jeśli chodzi o roślinki, można, są jeszcze takie właśnie stwory, które warto sobie je bić, ponieważ z nich się dużo szybciej zbiera. Zobaczcie, jak ten pasek szybko się ładuje zbierania roślinek. Tego potrzebujemy tylko bodajże tylko, albo aż dziewięćdziesiąt sztuk. Więc sobie zbieramy. Zobaczcie, jak teraz idzie ten pasek, a jak podejdę sobie do zwykłej roślinki, on idzie wolniej. Więc tak jakby z zabitego, e, stwora, którym jest roślinką, no to po prostu mamy ten bonus, że szybciej się z niego zbiera. Dobra. A tutaj, e, chłop sobie stoi, jakiś gracz i łowi ryby. Widziałem, że tam rzucał wędką. Dobra. Też można łowić ryby. Bardzo opłacalny biznes, tylko oczywiście na tych wyższych tierach. Choć na nowym serwerze możliwe, że te niższe tiery też będą opłacalne. Ciężko mi powiedzieć, jak rynek będzie się zachowywał do tych niskich ryb. Ale pewnie też będą e, opłacalne na początku. Dobra, dziewięćdziesiąt cztery procent obciążenia. Zobaczcie, że już mi się przedmiot psuje. Już zostaje tylko czterdzieści sześć procent. Czyli jak zbieramy dane surowce, to po prostu te przedmioty nam się psują. Zobaczcie, tu siekiera, sześć, ile to było? sześćdziesiąt dziewięć, tutaj, e, sierp czterdzieści sześć, dobra. trzydzieści cztery punkty, drewna T trzy już nie musimy zbierać, bo już mamy to, co sobie zaplanowałem na set do craftu. Dobra. sześćdziesiąt, czyli T trzy jeszcze musimy uzbierać trzydzieści sztuk. O, już mam przeciążenie sto, sto pięć procent i zobaczcie, jak mam sto pięć procent, to już wolniej chodzę. E, w sensie mój rumak wolniej jedzie. I teraz zaraz zobaczycie, jak będę przekraczał kolejne bariery. A, nie będę mógł przekraczać kolejnych barier, kurde. Ponieważ nie będę mógł się przeteleportować do miasta. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Kurde. Chyba że... No nie, tam chyba trzeba mieć mniej niż sto procent. Patrzcie. Jest zablokowane. Nie mogę się przeteleportować do miasta. Ale dobra, wyrzucę sobie z dwadzieścia bawełny. Za mało. trzydzieści bawełny. Dobra, dziewięćdziesiąt sześć. Okej. I już mogę się przeteleportować do miasta i to zostawić. I tak zrobimy. Teleport do miasta kosztuje tylko sto dziewięćdziesiąt siedem srebra, więc wolę sobie to przeteleportować niż iść. Odłożę sobie to do skrzynki. Czyli mamy drewno uzbierane. Jeśli chodzi o to.
Dobra. Jesteśmy w mieście, już nas przeteleportowało, więc tutaj dla początkujących graczy taka ciekawostka od razu na start, że widzi, w jaki sposób to się zachowuje. Dobra, odkładamy sobie. Idziemy naprawić narzędzia. Jak naciśniemy sobie N, to widzimy, że tu jest punkt naprawczy. Naprawiamy narzędzia. No i dobra, lecimy dalej zbierać. O, widzicie, tutaj też są roślinki T dwa, ale tutaj będzie tyle graczy, że nie opłaca się w tym miejscu zbierać w ogóle. Ja idę od razu po tej stronie, po, na tą stronę mapy, bo macie trzy wyjścia, jeśli coś, z tego miasta. Ja, mi się wydaje, że po tej stronie najmniej będzie graczy biegało, ale oczywiście to jest tylko moje jakieś tam, że mi się wydaje. Dobra, zbieramy drewno T dwa. O. Odblokowało mi się to, że mogę odebrać książkę. Jak będziecie robić codziennie jakieś eks, zbieractwa i tak dalej, będziecie zbierać punkty, takie kluczyki i będziecie może mogli odebrać książkę. Ta książka daje aż dziesięć tysięcy sławy do ogólnej, ogólnej sławy tutaj do itemów i tym podobnym. Ja sobie zużyję, bo ta postać wiadomo, że jest tylko taka pokazowa, więc nie zależy mi, co tam się wbije. Tak naprawdę. Ale chciałem wam pokazać mniej więcej, w jaki sposób to działa. Dobra. Zbieramy. Już widzę, że około dziesięć minut samego zbieractwa już mamy, więc... ale dużo chyba zebraliśmy. Dobra, zbieramy, zbieramy. Najgorsze, że sobie nie zapisałem, ile tego drewna T dwa tam zawiozłem. A potrzebuję sto dziewięćdziesiąt dwa plus szesnaście, więc potrzebuję dwieście osiem sztuk. I naprawdę nie pamiętam, ile zawiozłem. osiemdziesiąt coś chyba tam było, ale mogę się mylić. Dobra. dziewięćdziesiąt dwa. Kurde, nie pamiętam. No i bawełny też... Yy, Te trzy. Kurde, nie zapisałem sobie. Kurde, tak sobie myślałem o tym, co robię. Nie pamiętam. Dobra, no zbieramy po prostu więcej, no i tak zobaczymy, co z tego tam będzie za chwilę. I tak będę musiał się przeteleportować, bo będę pewnie full. Dobra, drewna sto sześć. Liczmy, że tam było osiemdziesiąt. No to uzbierajmy tam do, do stu trzydziestu. I miejmy nadzieję, że to, co sobie mniej więcej za-, oszacowałem do yy, wykrawcenia, że nam starczy. Dobra, sto trzydzieści trzy. Lecimy.
Dobra. W ogóle nie widziałem żadnej roślinki T trzy tutaj po tej stronie. Tam jak byliśmy o tutaj na tej stronie mapy, to było dużo więcej. Nie wiem czemu tak. O, są roślinki. Powiedziałem i się pojawiły. Taka ciekawostka, jak sobie walczycie na przykład takim łukiem i chcecie na przykład odchodzić od stwora, od gracza, cokolwiek, tak naciskacie sobie pójście w bok, tak naciśniecie od razu spację, no to spacja powoduje, że wystrzeliwujesz autoatak w stronę enemy, tak? Czy to jest player, czy to jest mob. Dobra, kurde, też nie pamiętam ile było T trzy. Aj, tak to jest po prostu, skleroza na starość. Dobra. Zbierzmy sobie. Ale wydaje mi się, że tam było sześćdziesiąt, ale dobra. Uzbieram więcej, zobaczymy co z tego będzie. A wystarczy mi tylko tak naprawdę dziewięćdziesiąt tej bawełny T trzy, ale no co zrobisz? Dobra. Dobra, potrzebuję drewna nie, tylko teraz bawełny tieru drugiego. Jest pewnie bardziej blis-, bliżej miasta tutaj tego wstępnego, bo pewnie czym dalej, tym będzie mniej tych surowców T dwa, już pewnie będą T trzy się pojawiały. Do zbierania T trzy już nie potrzebujemy. Potrzebujemy T dwa. Więc sobie zbieramy. Nawet jak sobie tak myślę, to, to długo nie będzie na wbicie tego seta T trzy na, na start w grze, bo wydaje mi się, że to sprawnie pójdzie. A gracze, którzy już naprawdę free to play będą startowali, czekali po prostu yy, na darmowe wejście, to obstawiam, że w ogóle nawet nie, jak ich nie będzie interesowało zbieractwo ani crafting, to nawet się nie mają czym martwić. Wejdą i po prostu za pół darmo prawdopodobnie tego yy, piątego czy tam szóstego dnia będą mieli te itemy. Więc bardziej to jest yy, takie pokazanie yy, dla graczy, którzy po prostu będą chcieli szybko yy, przejść do T trzy, nie czekając na to, że będzie wystawione w markecie przez innych graczy do kupienia. Albo też dla graczy nowych, którzy będą chcieli się nauczyć tej gry. Więc ja też polecam, naprawdę, jak jeśli ktoś chce dla przyjemności grać i pierwszy raz będzie grał w tą grę, uważam, że powinien sobie i troszkę pokrafcić, i troszkę pozbierać, pozabijać moby, zapoznać się z tą grą, a dopiero potem jakieś inne te ścieżki, przykładowo, nie wiem, ee, walki na czarnych mapkach, bo czarne mapki to są takie mapki, gdzie tam się, ee, no jak cię ktoś zabije, to tracisz cały ekwipunek, który miałeś przy sobie.
E, więc wydaje mi się, że na początku warto się tak jakby zapoznać z tą grą. Tak myślałem, sześćdziesiąt było, dobra. Ile jest drewna? dwieście szesnaście jest ok, tego mamy ok. Nie, czyli nie mamy ok. dwieście siedem, siedem, a potrzebujemy T dwa, tam dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, dobra. Czyli potrzebuję jeszcze tylko bawełny. Mogę sobie stąd pozbierać, ale potrzebuję też o węża zabić, bo to jest T dwa. Dobra, zbieramy. Dobra, mamy. I potrzebujemy tylko roślin do uzbierania. I już będziemy przechodzić do craftu całego i mam nadzieję, że to, co uzbieraliśmy, po prostu będzie... da nam po prostu możliwość już robienia tego T trzy. Dobra, dwieście dwadzieścia. Eee, potrzebuję... No jeszcze troszkę potrzebuję. Eee, dobra, tu jest tego za mało. Wychodzę przed miasto znowu. Szybko zbierać te T dwa. Pójdziemy teraz w lewą stronę. W, oczywiście w moją w lewą stronę, tak jak patrzę na monitor. Żeby ktoś nie pomyślał o, o tym biciu. Kurde, nie naprawiłem narzędzia, mam nadzieję, że mi starczy. Jeśli macie jakieś pytania, chcielibyście, żebym na, na, na jakiś temat nagrał filmik, to śmiało piszcie w komentarzu, ja nagram. Ja, tak jak wspominałem wcześniej, mam tam osiemset pięćdziesiąt milionów fejmu o, łącznie, więc ja te, te kontenty i P V P, i e, zbieractwa, e, robienie dangów i tym podobnym, ekspienia, to nie ma najmniejszego problemu, jestem w stanie tam jakąś swoj-, swoją wiedzę, kawałek cegiełki dla, dla was przekazać w filmiku. Dobra, jeszcze tak zbiorę z dwadzieścia tego sztuk na wszelki wypadek. I będziemy się wracać. Zobaczcie, teraz praktycznie samemu tutaj biegam i zbieram, są jakieś pojedyncze gracze, to wyobraźcie sobie, co będzie, jak wystartuje serwer. No jak serwer wystartuje, to po prostu będzie pewnie masa, ale to masa graczy, którzy będą biegali i robili to zbieractwo, po to, żeby właśnie robić itemy, no i potem sprzedawać te itemy, bo to naprawdę jest dobry, dobry biznes tak naprawdę na samym początku. Dobra, wracamy do miasta i patrzymy, czy się nam uda w te osiemnaście minut. Widzę, że chyba to zajęło. Oczywiście pewnie ktoś jak sobie to wyliczy lepiej, bo ja nie mówię, że robię to w stu procentach bardzo dobrze. Wydaje mi się, że robię dobrze. Mm, ale pewnie będą gracze, którzy po prostu to wykalkulują jeszcze lepiej, jeszcze szybciej i pewnie nie zajmie im osiemnastu minut tego zbierania wszystkiego, tylko możliwe, że na przykład im zajmie, nie wiem, trzynaście minut, tak? Dobra. Idziemy najpierw sobie wykrafcić te rzeczy.
sto dwadzieścia sześć procent obciążenia, dobra. A, jak naciśniecie N, to możecie zobaczyć, gdzie co można iść crafcić. Tu mamy skóry, tu mamy mm, bawełnę, tu mamy drewno. To, co mnie interesuje. Na start gry, jakbyście chcieli te narzędzia, co wam mówiłem, żeby te dwa zrobić, no to musicie żelazo mieć przekute, to tu to żelazo sobie robicie. Czy tam rudę, przepraszam, bo to chyba ruda. Dobra.
Of course.
Lecimy. Krafcimy to. Krafcimy teraz to.
Bye bye.
Dobra. Mamy to zrobione. Dobra, i teraz idziemy sprawdzić kurtki. Bo mogę zrobić kurtki z tego. Odłożyłem to, co mnie interesuje na T trzy. I musimy zrobić kurtki. Ile kurtek mogę zrobić? dwanaście, tak jak sobie wyliczyłem. Robimy dwanaście kurtek. Ile dostaniemy expa? czterysta trzydzieści dwa. No i to jest wystarczające. I mamy w takim razie czterysta osiemdziesiąt i już kurtki T trzy będę mógł zrobić. Więc już za chwilkę sobie możemy pójść zrobić kurtkę T trzy. Dobra, to wygląda tak. Ok, teraz możemy sobie wziąć materiały pod kurtkę T trzy, w sensie kurtkę pod set cały T trzy. Idziemy sobie ją wykrafcić. No i zobaczcie, możemy sobie jedną sztukę proszę, jedną sztukę proszę i jedną sztukę proszę. I ciach. A to chcę to, chcę tu. Możecie sobie oczywiście skille wybrać, to na inny filmik, bo to nie, teraz nie będę tłumaczył. I możemy sobie obciążenie, że mamy udźwig większy o dwanaście, albo że obrażenia zadawane leczenia o trzy i pół. Na chwilę wezmę udźwig, bo, e, w tym przypadku mi się bardziej przyda. No i dobra. To mamy zrobione, ale chyba nie zrobione, bo chyba was skłamałem, ale to za chwilkę wam powiem, bo jeszcze offhand tam idzie. Dobra, idziemy sobie szybko to przekrafcić. No i mam osiem kurtek za dużo. Można iść zawsze z tymi kurtkami. Tu macie market, jak sobie nacisniecie N, tu jest market. Możecie sprzedać te kurtki, tak? O, są kurtki, wystawić na początku serwera pewnie będą dużo więcej warte. Ja to sprzedaję za, za jakieś tam czterysta, czy tam trzysta pięćdziesiąt silvera wpadło. Dobra, idziemy przerobić skóry. Dobra, skóry przerobione. Teraz to, co gumisie lubią najbardziej, idziemy robić drewno. Przerabiamy drewno. Przerabiamy drewno. No i dobra. I teraz co nam zostaje? To zostaje nam iść wykrafcić rzeczy, które, na którym nam zależy. To zabieramy. I tak.
Możemy to blisko, pach. Offhand zrobiony, tak jak mówiłem, że będę go potrzebował.
Deadly weapons.
No i co? No i teraz łuki, sześć sztuk łuków.
Let's get to work.
Pytanie, czy ja to dobrze y, oszacowałem, bo mam wrażenie, że się gdzieś mogłem jebnąć. Dobra, dobrze oszacowałem. sześć sztuk. No i dobra, no i kostur natury.
Help yourself.
Pyk.
Beware of the wild.
Zrobione. No i teraz mamy kostur natury. Tu mamy bijące, bijące, leczące, ale to na skille przyjdzie inny czas omówienia. No i mamy cały set C trzy zrobiony. Nie mogę założyć offhanda, ponieważ nie mam go wbitego na poziom wyżej, czyli tutaj. Brakuje mi. Czyli trzeba, musicie sobie założyć T dwa. Jeśli macie T dwa, jeszcze wam został. Zakładacie sobie T dwa. Ja mam? Mam. Zakładamy T dwa, idziemy trochę expić, dosłownie pewnie trzy, dwa trzy moby i mamy założony cały set T trzy. Tyle czasu tak naprawdę zaj-, zajmie nam na wbicie całego seta T trzy. Na dziś dzięki, trzymajcie się, hej.